Cześć wszystkim, ja jestem Arkaz i witam was serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Spider-Man dwa i kontynuujemy sobie nasze, nasze postępy tutaj. I teraz pytanie, czy my chcemy iść na misję główną, czy... A, po drodze sobie zrobimy, co tam mamy. Zobaczymy, jak to będzie. Mamy kawałeczek, więc spoczko. O, tutaj mamy burzę piaskową.
Piaskowy kryształ! Czyli w Nowym Jorku jest więcej wspomnień, Marko.
No, jest ich trochę.
Zabawa z piaskiem zaczyna się teraz! Tylko nie cheatujemy!
Jak to nie cheatujemy?
Musicie wszystko utrudniać, co?
Pięknie. Superancko.
Rozbijmy kryształ.
O, tak poproszę.
Powiedziałem glinom, że ktoś chce nas dopaść, ale mnie nie słuchali. Nikt mnie nie słucha. Pora wziąć sprawy w swoje ręce.
Marko naprawdę ukrywał się przez te ostatnie lata. Pomógłbym mu, gdybym wiedział, że ma kłopoty.
Hej, rozmawiałam z moim źródłem w tratwie. Kiedy Marko tam trafił, był agresywny i skołowany, ale ponoć zaczęło mu się poprawiać. Cokolwiek robisz z tymi kryształami, tak trzymaj.
O, bombastycznie. Będziemy tak robić w takim razie. Dużo tego mamy już? W ogóle... Moment. O... Punkt umiejętności mamy jeden. Peter, tak? To jest fajne. Podoba mi się. Zostawmy sobie tak i lecimy. O, tutaj.
Wow. Zastanawiałem się, co to za miejsce.
No kurde, z rozmachem.
Drzewo Emily. Idealne.
Jesteś!
Przecież mówiłeś, że to startup.
Ta, też liczyłem na coś trochę mniej takiego. Ale to mój tata wszystko, no wiesz, zorganizował i...
Peter Parker! Ha! Jak? Podoba się? Trochę się to różni od tej klitki, w której gnieździłeś się z Ottem. <laughs> A skoro już jesteś z nami, teraz praca naprawdę ruszy z kopyta.
E, tato, Pete jeszcze nie wie, czy do nas dołączy.
O, serio?
Ale chcę go oprowadzić, żeby mógł zdecydować.
W porządku. Wiecie, kiedy widzę was obu znowu razem...
To co?
No dobrze. Miłego.
O, ale tu ładnie.
Wyciągaj kartę. Rozejrzymy się. Najpierw chciałbym ci pokazać coś na dole.
Harry, tu jest...
Co nie? Tata wczuł się trochę bardziej, niż bym sobie życzył.
Jak wy...
Przygotował wszystko, kiedy byłem w trakcie leczenia. Ale później wprowadziłem kilka zmian.
Jakich?
Przeznaczyłem swoją wypłatę na projekty badawcze, powołałem zarząd, który nas prowadzi i dostosowałem projekty do naszej misji. Uzdrowić świat.
Wow.
Najpierw musisz poznać doktor Young, głównemu entomologu. Wiesz, czym jest entomologia?
Tak.
Doktor Young prowadzi ciekawe badania nad pszczołami, a właściwie nad tym, co na nie poluje.
Co poluje na pszczoły?
Odpowiadają szkoleniu S I z czasu ostatniego etapu.
Gotowy pogadać z doktor Young?
Ty to pewnie Peter. Bardzo mi miło.
Siemano.
Spodoba ci się ten projekt.
Bardzo mi miło, doktor Young.
O, pszczółki latają.
Podobno pracuje pani z pszczołami.
Tak, i sprawa jest dosyć pilna. Jedna trzecia spożywanej codziennie żywności pochodzi z upraw zapylanych przez pszczoły, ale ich światowa populacja jest zagrożona, głównie przez jednego drapieżnika.
Wow.
Wilka pszczelego. Opracowaliśmy więc innowacyjną metodę pomocy. Chcesz zobaczyć?
No dawaj. O, mamy pada.
O rany, ale super!
Te małe drony to pszczeli ochroniarze, którzy mają atakować łowców pszczół.
Czyli osy, które zabijają pszczoły.
A.
A ty wspierasz algorytm uczenia maszynowego. Widzisz tych holograficznych łowców? Im sprawniej ich trafiasz, tym lepiej nasze drony rozpoznają cel.
Chodzi o to, żeby drony odstraszały wilki, zamiast je zabijać. O, pięknie!
Dobra.
Tak! Jest!
Jakoś poszło.
Kończmy, Peter. Bardzo udana sesja. Doskonałe dane.
Dobra, lądujemy.
Okej. Ciekawe.
Gdyby te wirtualne osy, które pokonałeś, były prawdziwe, ocaliłbyś jakieś dwa i pół tysiąca pszczół.
O kurczę, to sporo.
Wow, chętnie bym jakoś pomógł. Może spróbuję podkręcić szybkość sieci neuronów.
O, bardzo proszę.
Może jeśli Pete do nas dołączy, będziecie mogli pomówić. Dziękuję, doktoru Young. Mam ci jeszcze wiele do pokazania, Pete. Chodźmy!
Okej. O, Miles, siema.
Przed nami jest sekcja badań medycznych. Testujemy tu nowoczesną protonoterapię. Cechuje się ona dużą precyzją i pozwala uniknąć nadmiernego napromieniowania.
To wszystko, o czym rozmawialiśmy. Wszystko, o czym marzyliśmy, żeby uczynić świat lepszym.
Taka jest idea.
Czyli po prostu wziął nasze pomysły i je ukradł. Okej.
Harry, pozwól na słówko.
Mhm. O!
A, a czy to może zaczekać?
Dzień dobry, panie Connors.
Zajmę ci chwilę.
Doktorze, to mój przyjaciel Peter. Peter to doktor Connors.
Heh.
My się już znamy. Pracowałem z doktorem Octaviusem. Przyszedł pan kiedyś porozmawiać o impulsach elektrodotykowych.
A, tak. Szkoda doktora Octaviusa. Jego praca była bardzo obiecująca. Czy coś się od rana zmieniło? Zawroty głowy, bóle, lęki, natrętne myśli?
<laughs> Nie, czuję się świetnie.
I to mnie martwi.
<laughs>
Dobrze było cię widzieć.
Twój lekarz to Lizard? Tata wierzy w drugie szanse. Słuchaj, muszę gdzieś zadzwonić, ale śmiało rozejrzyj się. Wpadnij na górę, jak skończysz.
Dobra.
No, niezły numer. Ale obecność doktora Connorsa wychodzi tu wszystkim na zdrowie. To ja się rozejrzę.
Hmm. O, tu mamy komputerek.
Niezłe. Inspirowane dziełami Otta, ale bez problemów z okablowaniem. Ciekawe, czy doktor Connors z tego korzystał. Chociaż po ostatnim jaszczurzym szale może już nie testuje sam swoich dzieł.
<laughs> No właśnie.
To oryginalny prototyp z laboratorium Otta. Potencjalny dowód z miejsca zbrodni.
Hm.
Ciekawe, jak tu trafił.
O! Okej. Tu mogę coś zrobić? Nie, myślałem, że tu mogę. Tu mam komputer jakiś.
Connors robi dobry użytek z odkryć, których dokonał po utracie ręki. Ciekawe, czy żałuje, że wypróbował na sobie serum. Życie z uśpionym w ciele D N A jaszczura pewnie jest dość stresujące.
Entomologiczny.
Pewnie tak.
Ule są przykładem grupowego podejmowania decyzji i poruszania się. Tworzenie roju to coroczny proces podczas...
O.
Drony?
Tak. Laboratoria energetyczne i rolnicze nawiązały współpracę. Ultralekkie drony z nowymi akumulatorami do monitorowania upraw.
Okej.
Super! Zbierają też dane o uprawach?
Będą, jak już je dopracujemy.
To świetnie!
Dzięki!
<laughs> Jest.
Tyle do zobaczenia. Od czego mam zacząć?
No.
Tak? Hej! Przyjdź do mnie, kiedy będziesz gotowy. Zaraz tam będę.
Dobra.
Do zobaczenia.
No fajne, fajne zabawki. O, tutaj też coś jeszcze jest. Co to?
A to co? Jakiś sprzęt do radioterapii? Ciekawe, czy to właśnie tym leczyli Harry'ego.
Może tak być. Tam byłem, tam byłem, tu jeszcze nie byłem. Kamyk.
Początki życia na Ziemi pozostają tajemnicą. Jak formy organiczne mogły...
Myślałeś o konkretnym?
O, pani od rowerów.
Hej, co robicie z tymi rowerami?
Chcemy, żeby zasilały ultrawydajne akumulatory.
Te rowery? Mogę się przejechać?
Teraz nie, ale jak będą gotowe do jazdy, przydadzą nam się testerzy.
W porządku, wrócę później.
Okej. Ciekawe. Rybki. Ole ryba wielka.
Fajne rybki.
<laughs>
Nie rybki, tylko obiekty badań. Chcesz je nakarmić?
Pewnie.
Pigmentacja japońskich karpi koi została dogłębnie zbadana, co pomaga w badaniach nad współczynnikiem odbicia.
Wewnątrzkomórkowe bezwodne kryształki guaniny.
Rozdzielone cytoplazmą. Przydają się przy ekologicznych pokryciach dachowych.
Zupełnie nie rozumiem, o czym oni rozmawiają.
Odjazd!
May by się zakochała w tym miejscu.
Ale skoro dla ciebie, Peter, to jest odjazd, bardzo mnie to cieszy. My w takim razie zasuwamy na górę, tak? Ładnie, fajnie i przyjemnie. Gdzieś tu? O, wow, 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 wow. Co ty tu masz, kumpel? Co to?
Serio masz akcelerator cząstek?
Przesyłamy nim wiązki protonowe do gabinetu na dole. Teraz jest w naprawie, ale niedługo wróci na miejsce.
Niesamowite.
Okej.
To dokąd teraz?
Na samą górę!
Jesteś w dobrym nastroju, Harry.
Czuję się świetnie. Cofnij się teraz w przeszłość i wróć myślami jeszcze przed czasy liceum. Do gimnazjum.
Oho.
Okej.
No i pamiętasz?
Czekaj.
Popularny jesteś.
Sorry, to w sprawie korków. Yy, co mówiłeś?
Pamiętasz te lekcje z gimnazjum, na których uczyliśmy się o Gregorze Mendlu i Grochu?
Tak, chyba tak. Genetyka i hybrydyzacja roślin?
Właśnie. Tak więc doktor Foster zgarnął wszystkie możliwe nagrody za badania w dziedzinie genetyki roślin.
Co? Mhm.
Wow. Ej, a kiedy się rozglądałeś, miałeś okazję nakarmić rybki?
Tak.
Tak, było super. Bardzo ciekawy projekt. No i pozwala obniżyć poziom kortyzolu.
Prawda? To jedno z moich ulubionych miejsc w całym budynku.
Kortyzol jest odpowiedzialny za stres.
Stanowimy podstawą systemu istotnym
Dlatego jak ma się dużą ilość kortyzolu, to na przykład człowiek puchnie, bo zatrzymuje w sobie wodę przez stres.
Można powiedzieć, że algorytm
To się nie, że puchnie, dosłownie puchnie, tylko no wydaje się taki większy, bo, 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 bo kortyzol zatrzymuje wodę, na przykład.
cyfrowych.
Doktorze Foster.
Siema.
A, Peter jak mniemam, <laughs> ale ciągle o tobie opowiada.
B.
Bardzo mi miło.
Doktor Foster pracuje nad efektywnością rolniczą.
Jest nas więcej, a klimat zmienia się w nieprzewidywalny sposób. Musimy adaptować się szybciej niż natura.
Okej.
Rekombinacja genetyczna pozwoli uprawom sprostać nowym wyzwaniom, takim jak ekstremalna pogoda czy liczne szkodniki. Wypróbujesz platformę testową?
Okej.
Ulepszamy geny roślin, by zyskać optymalną jakość. Stworzymy na przykład roślinę, która przetrwa suszę. W naszej symulacji celem jest maksymalizacja wzrostu. Może poćwiczysz na tym?
Okej.
Czy to tak?
No tam widziałem najwięcej kreseczek, więc połączyłem razem. <laughs>
Dobra, chyba już łapię.
Dobrze. Teraz możesz spróbować na poważnie. To roślina, którą chcemy przystosować do suszy. Korporacje patentują nasiona G M O dla zysku i słusznie się je za to krytykuje, ale nasze wynalazki są ogólnodostępne, co wspiera zrównoważony rozwój.
To nam nic nie da chyba.
Sprytnie.
To też średnio. A mogę to obrócić? Chyba nie bardzo, co? Hmm. No to jest bardzo słabe. Dobra, trzeba by było tak może.
Zobaczmy.
Tu jest czwóreczka. No i to nie bardzo. Tu dwójeczką. Eee. I tu? Coś z tego wyjdzie? Coś z tego wyszło.
Krok bliżej, by nakarmić świat.
Brawo! Wiem, że nie jesteś w zespole, ale mógłbyś spojrzeć na jeszcze jeden gen? Ciekawi mnie, jak do tego podejdziesz. To roślina dostosowana do miejskich ogrodów.
Jasne.
A, nie połączę go, nie? No właśnie. Chyba że tak.
Piękna robota, Peter.
Okej. Coś tam wychodzi.
Używając tej technologii, wykarmimy świat przed dwa tysiące trzydziestym piątym rokiem.
Oby tak było, jak mówisz.
Wow! Znam pewien dach, na którym moglibyśmy to przetestować.
O, jestem za. Harry miał rację. Wniesiesz cenny wkład w naszą pracę.
Dziękuję, doktorze.
To co teraz?
Ostatni przystanek. Chyba mój ulubiony. Gustowny, ale nie przytłaczający. Ciekawy, ale nie bez smaku. Imponujący, ale nie szpanerski.
Twoje biuro?
A może nasze biuro?
O!
Harry.
Pamiętaj, to co dziś widziałeś, to tylko próbka tego, czym my się tu zajmujemy. Ale nie decyduj się od razu. Została jeszcze jedna rzecz.
Okej.
Ej, gdzie masz identyfikator? Bez niego nie wejdziesz.
No w kieszeni mam, spokojnie. Tutaj mam kliknąć.
Wow.
O, pizza. <laughs> O!
O rany. Harry, to jest naprawdę wspaniałe. Doskonałe, naprawdę, tylko mam teraz naprawdę trudny czas.
Podczas leczenia myślałem tylko o tym, co zrobię, jeśli przeżyję. Ciągle słyszałem głos mamy. Powtarzała, że nasza planeta jest zagrożona i że to ja muszę ją ocalić. Dołącz do mnie, a zdziałamy o wiele więcej. Przecież wiemy, kto tu jest mądrzejszy.
Będziesz miał pracę.
Weź. Niech mama i May będą dumne, co?
No dobrze, mówi chłopak, no.
To wspaniałe. Ale jest jedna rzecz. Mogę przestawić biurko tam? Lubię patrzeć na ściany, gdy pracuję.
<laughs> No.
A, byłbym zapomniał.
Takie pieniądze. <laughs>
Ła! What?
O.
Będę potrzebował trochę czasu, żeby domknąć nauczycielskie sprawy i...
Oczywiście. Masz tyle czasu, ile chcesz. Równowaga to podstawa, nie?
Tak. Ale widzimy się na Coney Island.
<laughs> No raczej.
Superancko.
O, hej, byłbym zapomniał. Nasi naukowcy prowadzą też badania w różnych częściach miasta.
O.
Zajrzyj do nich w wolnej chwili.
Okej.
Wysłałem ci namiary. Dostaniesz się do nich z kartą.
Dobra, polecę tam.
Okej, czyli pewnie kolejne znajdźki. No tu możemy sobie podskoczyć od razu, jak jesteśmy.
Hej, wybacz, że nie oddzwoniłem wcześniej, ale byłem... Właśnie dostałem nową pracę!
Serio? To super. Gdzie?
W nowej fundacji mojego przyjaciela. Jest niesamowita! Ale później ci opowiem. Co tam słychać?
Ganke i ja namierzyliśmy porywaczy Lee i Skorpiona po smugach z ich Witola. Są przy moście w Williamsburgu. Spotkajmy się tam.
Czekaj, czekaj, nie musisz skończyć eseju?
Tak, ale praca czeka.
Uwierz mi, powinieneś się teraz skupić na swojej przyszłości. Dam znać, jeśli coś znajdę.
A.
No dobra, to powodzenia.
Dzięki.
Robi się ucieszy.
No to o szachy chodziło.
Wiesz, że w zeszłym tygodniu siedział tam
Liczę, że doktor Foster się...
Okej, czyli tutaj sobie możemy wejść do laba pierwszego, tak?
Peter, cieszę się, że z nami jesteś. Połączyliśmy siły z F I S T, żeby wykarmić naszą społeczność.
Mhm.
Zaczniemy od ulepszenia ogrodów.
Okej.
Zbierz proszę próbki pobliskich roślin i zrób dobry użytek ze składarki genów.
Okej.
Łatwizna. Pobrać próbki, poskładać geny, nakarmić ludzi. Mógłbym poprawić efekt. Poszukajmy najlepszych próbek.
O, to tutaj, okej.
Przeskanujmy te pnącza. Ta roślina nie potrzebuje zbyt dużo wody. Wykorzystam to.
A, w taki sposób chcemy to robić. Rozumiem. A ta roślina?
To właściwie chwast, ale jego wytrzymałość może być pomocna.
No, wytrzymałość chwastów jak najbardziej. A szczególnie, że możesz łączyć geny. I pomarańczka?
Bardzo produktywna. Mnóstwo owoców, idealnie. Dobra, mam świetne próbki. Teraz je trzeba połączyć.
Okej.
Nie wierzę, że F E M chce udostępnić efekty swojej pracy.
A, i to działa w ten sposób, tak?
Nie należy myśleć o zyskach, kiedy w grę wchodzą podstawowe ludzkie potrzeby.
Że musimy tak na przykład połączyć. A, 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 okej. Czy mogę połączyć tak?
Zobaczmy.
A tu już nic nie połączę. Eee, a jak zrobilibyśmy...
Chciałbym, żeby już wyrosła.
No ja wiem. A, bo tam do góry jest cztery. To moment. Chciałbym to zrobić jak najbardziej efektywnie. Ale chyba faktycznie trzeba zrobić... Nie, bo tam trójki nie połączę. Tu musi być czwórka. Jedyna czwórka, która ma z prawej, to jest ta i ta. Ta ma jeden na dół, ta ma dwa na dół. Czy ja mam coś dwa od góry? Mam. Ale nie mam trójki.
Jeśli to się uda, rośliny będą rosły szybciej i dawały więcej owoców.
Nie mam jedynki. W ten sposób.
Fist mogłoby zrobić dzięki temu tyle dobrego.
Czyli musi być słoneczko. Eee, coś z trójką tu. Coś z jedynką tutaj i z dwójką tak. Dobra. Udało się. Powstała kiełbasa.
Dobra, przygotowałem świetne nowe nasiona. Teraz muszę popracować nad miejscem do siewu. Zajmijmy się wodą.
Oj, muszę to naprawić.
Mamy? Nie mamy.
Zdaje się, że ciśnienie wody obniża kilka przecieków. Jeśli nie znajdę wszystkich, system nie zadziała. Muszę ogarnąć te pudła, żeby się dostać.
Oj, Peter, Peter.
Jeszcze tylko kilka. Byłoby bez sensu, gdybym teraz wszystko utopił.
Czy to już? A, jeszcze tu.
May miała świetną rękę do swoich pomidorów. Może ja mam świetne sieci.
To wszystko? A, tu jeszcze cieknie. Właśnie.
To powinno załatwić sprawę.
Okej.
Doktor Foster się ucieszy.
No i super.
Nie musi wiedzieć, że Spider-Man pomógł. Ciekawe, jakie projekty Fem ma jeszcze w zanadrzu.
Hm. O, Chinatown mamy na pierwszy jakby poziom. Superancko. Tak, już jestem tu. To możemy sobie podskoczyć po kryształek.
Panowie, wszystko tu będzie w piasku!
Chyba taki był główny cel.
Powinniście odpuścić i wybrać jakieś tropikalne miejsce!
Dobra, jakoś idzie. Bardzo ładnie. Papa. A, przyciągnęło go do ściany. Myślałem, że spadnie.
Powinienem teraz obejrzeć ten kryształ.
Tak, tak, już oglądamy.
Teraz ja ich będę śledził.
Okej.
Dowiem się, co to za jedni. Dotarłem do opuszczonej szkoły w Harlemie.
Opuszczona szkoła w Harlemie.
I już zaczynam tego żałować.
Marko musiał
<laughs> No. Ile mamy? Mamy pięć na czternaście.
czuć się bardzo samotny, przyparty do muru.
Okej. Pewnie był.
Znam to uczucie.
No to lecimy od razu na przestępstwo, które tutaj jest wykonywane. Witam.
Handel bronią? Niedobrze. Kontroferta!
To bardzo zabawne. Tą kontrofertą. Hopsasa! Do góry!
Jak Spider-Man ucieknie, sam was wykończę!
A, ja mam chwycić wrogów siecią.
To nie koniec? No proszę!
Okej. Okay. W ogóle nie zwróciłem uwagi na to. Kompletnie się na tym nie skupiłem. I żegnamy pana. O, ale ładnie. Superancko.
Brawo, panowie! Za tydzień powtórka?
<laughs> Super. W takim razie... O, prawie, prawie. W takim razie możemy sobie tutaj zakończyć odcinek, tak więc wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć!